Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dam Ci trzy tipy, dzięki którym zwiększysz swoją siłę już na kolejnym treningu. Zwiększysz ją od razu. Nie musisz czekać tygodnia, miesiąca czy roku, tylko efekt przyjdzie już na kolejnej sesji treningowej. Duża obietnica? Być może, ale zostań ze mną do samego końca, to zrozumiesz, jak to działa. Po pierwsze, musisz uświadomić sobie, że Twoja siła to jest wypadkowa dwóch rzeczy. Oczywiście jest tu siła Twoich mięśni, ale również jest tutaj Twój układ nerwowy, który to rekrutuje te wszystkie mięśnie, rekrutuje wszystkie jednostki motoryczne, który pozwala wygenerować tą siłę w określonym momencie, w określonym czasie, w określonym kierunku. I trzeba to również w pewien sposób trenować. Oczywiście robimy to w momencie, kiedy przykładamy wagę do odpowiedniej techniki, ale są jeszcze tipy, które właśnie poruszę w tym materiale. Pierwszy tip. Napinanie całego ciała. Nie musisz mi wierzyć na słowo, tylko teraz wstań od komputera, stań przed monitorem, wyciągnij rękę przed siebie i wyobraź sobie, że w twojej dłoni jest umieszczony orzeszek. I próbujesz go zgnieść, generując moc tylko w dłoni. Użyj największej siły, jak tylko możesz. Ok? Puść. Odpocznij chwilę. I teraz powtórz to zadanie, ale najpierw napnij mięśnie ud, mięśnie łydek, pośladków, brzucha, klatki piersiowej. Napnij całe ciało, zgnieć orzeszka teraz. Pewnie nawet na nagraniu to było widać, że dzięki napinaniu całego ciała wygenerowałem znacznie, ale to znacznie więcej siły, bo aktywowałem całe ciało, wszystkie mięśnie i aktywowałem również układ nerwowy. Dlatego też zawodnicy, którzy trenują pod siłę, wzmacniają również siłę chwytu przedramiona, nawet jeżeli ich dyscypliną jest przysiad, bo aktywowanie wszystkich mięśni przekłada się na większą moc. Jakie to ma przełożenie w treningu siłowym? Oczywiście będzie to miało większe przełożenie przy ćwiczeniach wielostawowych, jak na przykład wyciskanie, martwe ciągi, gdzie musimy zgniatać mocno sztangę, ale nawet przy uginaniu hantli na biceps, w momencie kiedy mocno napinam nadgarstek i mocno ściskam gryf, to tak czy siak będę w stanie wygenerować więcej mocy. I oczywiście przy wyciskaniu staramy się cały czas mocno zgniatać gryf. Tak samo przy podciąganiu, w momencie kiedy łapię drążek, to już tutaj mocno napinam nadgarstki, wciskam je w gryf, w drążek i robię to powtórzenie teraz, dzięki czemu mam napięte całe ciało. Więc to jest pierwsza rzecz, napinanie całego ciała, mocne zaciskanie dłoni. Druga rzecz, odpowiednia rozgrzewka. Wszystkie ćwiczenia statyczne, które będą powodowały, że zostajemy w danym miejscu, nie są dobre jako rozgrzanie się. To można robić po treningu albo w dni wolne od treningu siłowego. Natomiast przed treningiem siłowym chcemy pobudzić układ nerwowy jak najmocniej. Więc przykładowo, jeżeli zaczynacie trening od rozgrzewki z gumą, to już to wykorzystajcie. To znaczy chcemy tą gumą zapracować bardzo aktywnie, bardzo dynamicznie, dzięki czemu już aktywuję mocno układ nerwowy. Tak samo jeżeli będę zaraz robił podciąganie, to też mogę zrobić to ściąganie gumy bardzo, bardzo dynamicznie, bardzo aktywnie, używając dużej dynamiki w ćwiczeniu. Może zauważyliście, może nie, ale to jest taka ciekawostka, że najczęściej najsilniejszą serią w podciąganiu jest seria druga, nie pierwsza, druga. Teoretycznie mamy wtedy mniej siły, ale robimy lepszy wynik. Dlaczego? Właśnie dlatego, że dobrze aktywowaliśmy układ nerwowy. Więc przed podciąganiem takie ściąganie gumy dynamiczne jest idealnym rozwiązaniem. Tak samo przy wyciskaniu. W momencie, kiedy macie serie rozgrzewkowe, to nie róbcie to tego jak takie leniwce. O, coś takiego, jak na emeryturze w Ciechocinku. Tylko chcemy wyobrazić sobie, że chcę wyrzucić tą sztangę w sufit i zrobić to bardzo, bardzo dynamicznie. Fa, fa. I przy okazji używam pierwszego tipa, czyli mocno zaciskam dłonie na sztandze. Ciach, ciach. I w momencie, kiedy przyjdzie większe obciążenie, przyjdzie większy ciężar, to również jestem w stanie mocno aktywować ten układ nerwowy, użyć więcej jednostek motorycznych i wypchnąć ten ciężar, przez co mam więcej siły. Czyli to był tip numer dwa. Po pierwsze, napinamy całe ciało. Po drugie, odpowiednia rozgrzewka układu nerwowego. I trzeci tip. Jeżeli masz jakąś stagnację, od dłuższego czasu nie możesz jej przełamać, to jest pewna metoda, która pozwoli Ci na oszukanie trochę Twojego układu nerwowego, ale oszukanie również Twojej psychiki. Załóżmy, że teraz na sztandze mam ciężar, który jest dla mnie nie do przejścia. Jest dla mnie barierą, jest stagnacją. Powiedzmy sto kilogramów na, na pięć powtórzeń, nie jestem w stanie zrobić więcej. Więc to, co robię, to na krótką chwilę zakładam kolejne kilogramy o dwadzieścia procent więcej niż będę robił w serii roboczej. Czyli jeżeli miałem stówę, to zakładam na chwilę sto dwadzieścia kilogramów. Kładę się. Oczywiście tutaj już byłem mocno rozgrzany, mocno zaciskam dłonie na sztandze, wyciągam sztangę i nic nie robię, tylko chwilę przytrzymuję. Aktywuję dzięki temu swój układ nerwowy, przyzwyczajam się do tego ciężaru i też moje subiektywne postrzeganie tego zmienia się, bo miałem w dłoni przed chwilą sto dwadzieścia kilogramów, więc odkładam sztangę, odkładam te kilogramy I podchodzę do zrobienia serii właściwej znowu, od razu. Dzięki czemu Twój układ nerwowy miał przed chwilą za zadanie trzymania sto dwadzieścia kilogramów w ręce, a teraz jest tylko stuwa. Więc efekt psychologiczny, tak samo efekt układu nerwowego spowoduje, że będziesz w stanie pokonać swoją barierę i swoją stagnację. Spróbuj, to nie jest żadna, żaden haks, żadne nie wiadomo co, żadna magia, tylko prosta neurobiologia, o której właśnie w tym materiale Ci opowiedziałem. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli poprawiłeś swoją siłę na kolejnym treningu, zostaw łapkę w górę, a jeżeli chcesz zmienić swoją sylwetkę, swoje ciało, to w tej książce, mojej książce, masz wszystko, czego potrzebujesz. Książka Reset, tutaj gdzieś wyświetli się link. Zapraszam do zakupu. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki. Cześć.